Sara Sarita to przerażająca gra, w którą grają dzieci i nastolatki w Meksyku. Grając w nią kontaktujesz się z duchami dwóch młodych dziewczynek, które kiedyś zostały zamordowane. W Meksyku gra ta znana jest pod nazwą El Juego de Sara Sarita i bardzo przypomina grę Charlie Charlie. Podobno już wiele dzieci trafiło przez nią do psychiatry, a niektóre z nich do dziś znajdują się pod opieką lekarzy w szpitalu psychiatrycznym, tylko dlatego, że nie ukończyły tej gry we właściwy sposób. Aby zagrać w Sara Sarita potrzeba dwóch osób i dwóch monet tego samego nominału. Usiądźcie naprzeciwko siebie i trzymając w dłoni monetę, patrzcie sobie głęboko w oczy. Teraz oboje zapytajcie na głos: Sara Sarita, czy możemy wejść do twojej gry? Następnie rzućcie monetę nad swoją głowę tak, aby wylądowała ona na podłodze tuż za wami. Jeśli obie monety wskażą jej przód, to oznacza tak. Jak obie wskażą jej tył, odpowiedź brzmi nie. Jeśli jednemu z was moneta upadła przodem, a drugiemu tyłem, odpowiedź brzmi może. Gdy macie pozwolenie, możecie rozpocząć grę zadawając pytania Sara Saricie, a rzucając monetę za swoją głowę, otrzymacie odpowiedź. Ważne jest, abyście zakończyli tę grę prawidłowo, gdyż w przeciwnym razie zaczną się dziać złe rzeczy. Niektórzy wierzą, że Sara Sarita to dusze zamordowanych dziewczynek, inni mówią, że to złe dusze albo demony, które komunikują się wprost z samego piekła. Dlatego, aby zakończyć grę, trzeba koniecznie zapytać Sara Sarita, czy można opuścić jej grę i jeszcze raz rzucić za siebie monetę, aby uzyskać odpowiedź. Jeśli odpowie, że nie, musisz tak długo rzucać monetą, aż uzyskasz pozytywną odpowiedź. Dlatego bądźcie ostrożni. Według legendy przed laty dwie dziewczynki chodziły do szkoły w Meksyku. Jedna miała na imię Sara, a druga Sarita. Były bliźniaczkami, były ze sobą bardzo zżyte, a na szyi nosiły zawieszoną na łańcuszku monetę. Siostry często pozostawały w szkole po południu na treningach cheerleaderek. Pewnego dnia dziewczynki zostały po szkole, ale nie wiedziały, że trening został odwołany. Woźny, który pracował w szkole, był uważany za dziwaka. Tego popołudnia, kiedy zobaczył, jak jedna z dziewczyn idzie sama do łazienki, poszedł za nią. Tam ją zaatakował i w okrutny sposób wykorzystał, a następnie udusił. Siostra, zaniepokojona zbyt długim oczekiwaniem na jej powrót, poszła zobaczyć, co się stało. Kiedy Gdy weszła do łazienki, zastała woźnego stojącego nad ciałem zamordowanej siostry. Kiedy ten próbował ją też zaatakować, dziewczyna złapała stojącą tam łopatę i uderzyła go w głowę. Uderzała go tak długo, aż była pewna, że go zabiła. Jednak w momencie, kiedy zaczęła wzywać pomocy, złapał ją. Wcisnął jej głowę do zbiornika z wodą i utopił. Potem zawiązał na jej szyi sznur i powiesił ją na drzwiach od łazienki. Wezwana na miejsce policja myślała, że dziewczyny wdały się w kłótnię, zabijając się nawzajem. Sprawa została uznana za zamkniętą. Podobno w tym czasie na podłodze znaleziono uszkodzone łańcuszki i dwie monety. Jedna z monet była odwrócona przodem, a druga tyłem. Woźny wkrótce potem się przeprowadził i nigdy go nie złapano. Na dowód na to, że gra ta nie jest żadnym wymysłem, przedstawię Wam pewną historię, która wydarzyła się w Wenezueli. Moja siostra wróciła ze szkoły i powiedziała, że bardzo się boi. Kiedy zapytałem dlaczego, powiedziała mi, że to z powodu gry Sara Sarita, w którą grają dzieci w jej szkole. Z jej opowiadań wynikało, że bardzo przypomina słynną grę Charlie Charlie, dlatego bardzo mnie to zaniepokoiło. Luisiana powiedziała, że kiedy zadała pytanie, czy może przestać grać, Sara i Sarita odpowiedziały nie, ale ona i jej koleżanki i tak zakończyły grę bez rzucania monet. Siostra ich ostrzegła, ale jej nie posłuchali. Jeszcze tej samej nocy jedna z jej koleżanek leżała w łóżku, a jej pies mocno szczekał. Następnego dnia znalazła go martwego przed domem. Teraz moja siostra jest przerażona, bo nie wie, co może jej się przydarzyć. Nie wiem, czy ta historia jest prawdziwa, ale może być małą przestrogą dla tych, którzy chcą zagrać w tę grę. Pewnie i tak nie dla wszystkich będzie ona przekonująca i część z Was w nią zagra, ale na własną odpowiedzialność. Tak naprawdę to nie wiecie, czy Sara i Sarita Was odwiedzi, czy nie zrobi Wam jakiejś krzywdy, ale jak już wiecie z moich filmów, zło istnieje, dlatego jeśli już skusi Was, aby w tę grę zagrać, to nie zapomnijcie, aby prawidłowo ją zakończyć. Uważajcie na siebie, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym strasznym odcinku.